Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam na moim kanale Zodiakalne Ryby. Zobaczymy dzisiaj, co czeka Was w styczniu 2023. I zaczniemy od energii ogólnej. Okay. Karta Rydwan, karta Kapłanka i karta Wieża. Okej, mam takie poczucie, że jest jakaś sytuacja, na której bardzo Wam zależy i jesteście zdeterminowani zacząć działania w tym kierunku albo wręcz kontynuować działania w tym kierunku. Mimo tego, że być może jest jakaś sytuacja, jakiś konflikt w Waszym życiu, w jakiejś innej sferze Waszego życia, tak jakbyście tak bardzo byli zafascynowani tym czymś nowym, nowym pomysłem, nowym przedsięwzięciem, że po prostu ignorujecie nawet to, że coś tam się nie układa, że coś tam się, nie wiem, wali i pali, <laughs> może nie dosłownie, ale tak jakby nie chce Wam się zaprzątać głowy po prostu jakimiś trudnościami, jakimiś nieporozumieniami czy jakimiś konfliktami, które być może już od jakiegoś czasu po prostu trwają w Waszym życiu i może do tej pory nie znaleźliście żadnego rozwiązania na to. Więc jak teraz już macie coś fajnego do zrobienia, to po prostu całą swoją energię przekładacie na tą jakąś nową, fajną aktywność. Ok, zobaczmy dalej. Dalej mamy króla monet, czwórka monet i dziesiątka mieczy. Może tutaj chodzić o jakąś na przykład nową pracę, o jakieś nowe, nie wiem, może nawet jakieś nowe szkolenie, może nawet jakieś nowe zainteresowanie w związku z pracą, albo niekoniecznie. Jakaś może część, jakiś nowy projekt w pracy może to być, który Was jakoś zainteresuje, albo coś związanego z finansami, coś, co wpłynie na Wasze pieniądze, może jakaś dodatkowa praca, czy dodatkowe, nie wiem, jakąś swoją pasję, może zaczynacie na niej zarabiać, na czymś, co lubicie robić, rozwijacie tutaj jakoś swoją działalność. Albo może być też coś związanego z Waszym na przykład rozwojem duchowym, gdzieś, gdzie poznaliście jakąś fajną metodę, może astrologię, może tarota, może jakieś tam jeszcze inne rzeczy, które przyczyniają się do zmiany Waszych wartości, czy do no, do jakichś wartości, które wyznajecie, tak? Czy do tego, jak wy się czujecie ze sobą, ale niekoniecznie pod takim względem emocjonalnym, tylko właśnie pod tym, jakie wartości, jakie przekonania macie, jakie wartości wyznajecie. I to jednocześnie jest pewnym domknięciem pewnego cyklu i jednocześnie nowym początkiem. Czyli mam takie poczucie, że z tą wieżą, to o czym mówiłam, ta jakaś sytuacja negatywna, że to jest coś, co się ciągnie już od jakiegoś czasu i cały czas jest źle, może w jakiejś relacji, czy może właśnie w pracy, czy w czymś, cały czas się coś tam nie układa, już jakby nie macie siły się tym zajmować i tak jakbyście powiedzieli, że dobra, ja już mam tego dosyć, już nie mam pomysłu, zrobiłam to, to i tamto, już staję na głowie, a i to i tak nic nie pomaga, więc mam to gdzieś, niech się wali, pali, ja już się tym nie będę zajmować, niech się samo ułoży, albo niech się posypie całkiem, mam to gdzieś, mam tutaj coś nowego, czym się teraz zajmę i co jest dla mnie ważniejsze. I jednocześnie właśnie w ten sposób jakby pomoże Wam takie podejście wyjść z tego, co się tutaj waliło i paliło, z tego, co się tutaj nie układało, tak? Bo teraz, tak jak wcześniej, cała Wasza energia była zaangażowana w tą, powiedzmy, negatywną energię, w tą jakąś negatywną sytuację, no to tak jak Wy byście siedzieli w takiej studni bez wyjścia. A teraz jak zostawiacie to tam i wychodzicie swoją energią, swoimi, wiecie, no z taką swoją energią do tego czegoś nowego, co daje Wam radość, co daje Wam satysfakcję, tak jakbyście właśnie z tej studni wyszli i zostawili to, co było tam, tylko nie mogliście znaleźć rozwiązania na to, co było tam, dlatego że byliście po prostu w niskiej energii. I teraz, będąc w tej wyższej energii, rzeczywiście, no tak jak macie trochę takie podejście, że niech się tam wali, pali, albo może się samo ułoży, no to prawdopodobnie teraz się jakoś samo ułoży. Przez to, że Wy się po prostu będziecie czuli lepiej, więc gratulacje, bo to no, dobra <laughs> energia, dobry sposób, tak, do tego, żeby rzeczywiście zakończyć coś, jakby zakończyć złe samopoczucie, niekoniecznie tą sytuację, bo tam jest duża szansa, że tam się poukłada coś samo, znaczy samo, może nie samo, bo tak jakby Wy już wkładaliście tam pracę i energię w to, to nie jest tak, że tam nic nie było robione i że rzeczywiście samo się poukłada, tylko teraz jakby efekty Waszej ciężkiej pracy same się pokażą, o, może w taki sposób. Dobra. Zobaczmy, co w pracy, karierze i finansach. Mamy Król Buław, wieża po raz drugi i dziewiątka monet. Okej, i tutaj właśnie tak czułam, że ta dobra sytuacja, coś fajnego, co się tutaj, co Was wyciągnie, może dla przykładu, może to być oczywiście inaczej dla każdego z Was, ale dla przykładu powiem tak, że uznajmy, że ta sytuacja, w której Ta negatywna sytuacja, którą już się nie chcecie zajmować, to jest jakaś relacja, na którą już nie macie siły i zajmujecie się na przykład nową pracą albo nowym projektem w pracy, który Wam się bardzo podoba. I tutaj właśnie, bo tak czułam właśnie, że tutaj chodzi o pracę. Mamy Króla Buław, wieżę i dziewiątkę monet, czyli tak jakby tutaj w tej sferze pracy, albo kariery, albo jakichś tam dodatkowych przedsięwzięć, nastąpiła jakaś duża zmiana, w której czujecie teraz tą pasję, w której czujecie się pewni siebie, w którym macie ochotę działać, macie ochotę coś robić, czujecie satysfakcję z tego, co robicie, też przynosi Wam to pieniądze. Może robicie jakieś, wiecie, takie handmade rzeczy, czy jakieś zioła, czy jakieś, nie wiem, może jakąś biżuterię, może jakieś świeczki takie sojowe, może jakieś ceramiczne rzeczy, może zupełnie nawet co innego, tak jakoś patrząc na tą kartę mi takie pomysły przyszły na myśl, ale cokolwiek by to nie było, co daje Wam właśnie taką, cokolwiek by to nie było, to jest coś, co daje Wam satysfakcję, co daje Wam nową taką motywację, chęć do działania i jednocześnie właśnie przyniesie zmiany w Waszym samopoczuciu, a przez to może przynieść zmianę właśnie w tej, powiedzmy, relacji. Dobra, to zobaczmy, co w miłości, w relacjach. Piątka monet, as kielichów i dwójka monet, okej. Okej. Więc tutaj czuję rzeczywiście, że tak jakby takie wahanie się, zastanawianie się pomiędzy tym, czy jakąś, nie wiem, czy kocham, czy nie kocham, bo możecie kogoś kochać, ale może jest tam na tyle trudności, problemów, że nie wiecie, czy chcecie być z tą osobą. Więc tak jakbyście wahali się przed tym, czy na przykład być z kimś, czy zostać, tak? Czy zostać w jakiejś relacji, czy zakończyć tą relację. Może chodzić o partnera, może chodzić o jakąś inną osobę, niekoniecznie partner. Tak jakby... Ja też czuję, że tutaj jest miłość. To nie jest tak, że to jest na zasadzie, czy ja kogoś kocham, czy nie kocham, bo myślę, że ta miłość jest, tylko przez to, że nie widzicie wyjścia z jakiejś trudnej, konfliktowej sytuacji, z jakiegoś nieporozumienia, to to może Wam dawać takie poczucie, że ja nie wiem, czy ja chcę być w tej relacji, bo jestem w jakiejś takiej trochę sytuacji bez wyjścia, gdzie czuję się bezradny, bezradna, o to, o czym już mówiliśmy.
No i nie wiem, co z tym zrobić i mam ochotę po prostu wyjść z tego i zostawić to za sobą. Nie dlatego, że tej osoby nie kocham, tylko dlatego, że nie wiem, jak tutaj jakiś problem rozwiązać. Przy tej piątce monet zwróćcie uwagę na to, że tutaj siedzi osoba, płacze, jest sama w jakimś zamkniętym pokoju, ale zwróćcie uwagę, że ten klucz tutaj jest, że tak naprawdę ta osoba może nie widzi rozwiązania, ale to nie znaczy, że tego rozwiązania nie ma. Może ona nie widzi tego klucza, ale ten klucz tu jest i wystarczy, że ona się rozejrzy i go poszuka i wyjdzie, może wyjść wtedy z tej sytuacji. Co, no nie twierdzę, że Wy musicie teraz szukać rozwiązania, bo mam poczucie, że szukaliście go już od jakiegoś czasu, ale może bardziej otworzyć się po prostu, tak? Bo ta energia, którą teraz tutaj macie, gdzie koncentrujecie się na czymś zupełnie innym, jest świetną energią, która właśnie wyciągnie Was, która otworzy Was na ewentualne rozwiązania. Zobaczcie, tak jakby ta osoba, tak jak to byś był, czy była ty, siedząc i martwiąc się o to, że tutaj w jakiejś relacji się nie układa. I siedząc w taki sposób i czując się w taki sposób, ta osoba nigdy nie znajdzie tego rozwiązania. Tak jakby w tej studni, tak, o której mówiłam, tak jakby ta osoba była właśnie w tej studni. A zajmując się właśnie pracą, ta osoba się jakby ożyje, rozerwie, wstanie, zacznie chodzić, coś robić, zacznie się kręcić tutaj po tym pokoju, tak, bo będzie robić różne rzeczy. Tutaj się spotka z kimś tam, z jakimś znajomym z pracy, tutaj, nie wiem, będzie coś rysować, malować, nie wiem, robić coś, pracować w jakikolwiek sposób i chodzić tutaj po tej przestrzeni. Jak ta osoba będzie chodziła po tej przestrzeni, nie szukając rozwiązania, ale po prostu chodząc i żyjąc i robiąc coś, co daje jej radość i satysfakcję, no to wtedy zauważy, że ten klucz tutaj jest. Czyli jakby przez to nowe przedsięwzięcie uda Wam się znaleźć rozwiązanie, a nie przez to, że będziecie siedzieć i szukać tego rozwiązania. Mam nadzieję, <clears throat> że nadążyliście za moim tokiem myślenia. Ok, zobaczmy, co będzie największym wyzwaniem. Dziewiątka kielichów. A co będzie kartą porady? Dwójka kielichów. Okej, czyli największym wyzwaniem może być właśnie to, żeby pozwolić sobie na radość, na lekkość, na zadowolenie, na satysfakcję, na taką radość życia, na radość może z zarabiania i z wydawania pieniędzy. Tak jakby <laughs> ta sytuacja, tak jakbyście mieli mieć trochę poczucie winy, że jak ja mogę się cieszyć życiem, skoro tutaj w tej sferze mojego życia się coś nie układa. Więc tu możecie mieć takie wątpliwości, takie trochę rozdarcie, tak jak tu mamy właśnie trójkę mieczy, takie rozdarcie, czy ja mam prawo cieszyć się na przykład ze swojej pracy, skoro w moim związku się sypie. Czy ja mam prawo zajmować się jakimś nowym biznesem, czy wychodzić ze znajomymi, cieszyć się życiem, kiedy w mojej relacji się nie układa. Albo odwrotnie może, wiecie, to może to być odwrotnie dla części z Was. <clears throat> To już sobie tam dopasujcie do siebie. Więc to cieszenie się jakby życiem, tak? Cieszenie się jakąś nową sytuacją może być tutaj wyzwaniem, ale jako poradę mamy dwójkę kielichów. Więc mam takie poczucie, że możecie jakby cieszyć się z tego życia krok po kroku. Wiecie, da się zrobić jedno i drugie, nie? To, że będziecie się cieszyli z nowej pracy, czy zaangażujecie się w coś, czy gdzieś zaczniecie wychodzić, nie wiem, ze znajomymi zamiast z partnerem czy z partnerką, no to wcale nie znaczy, że wy zapominacie o tym partnerze czy o partnerce. Mamy tutaj tego asa kielichów, więc tak jak mówię, ta miłość tutaj jest. Czy jeżeli może chodzi tutaj nawet o jakąś inną osobę, niekoniecznie o partnera, no to tutaj to takie, wiecie, taka no sympatia, takie zaangażowanie, to, że Wam zależy tutaj jest, to wcale nie znaczy, że Wy ignorujecie jedno w zupełności. To po prostu szukacie jakby innego rozwiązania w taki, wiecie, w inny sposób. <clears throat> Dobra, zobaczmy parę kart emocji, później weźmiemy jeszcze jedną kartę porady. Jakie jeszcze uczucia i emocje mogą się pojawić w tym miesiącu? Bardzo dużo znaków ma tą kartę w tym miesiącu, czyli czuję ogólnie, że dużo energii się zmienia, dużo osób chce się rozwijać, a jednocześnie macie jeszcze jakieś obawy, które Was powstrzymują. No i wracając do Was i do tego, co będzie wyzwaniem. To jest właśnie to, że jakaś część Ciebie, w sensie nie, że kilka osób z Was, tylko jedna część mnie, taka wewnętrzna część mnie chce cieszyć się z nowej pracy, chce cieszyć się z nowych znajomości, z jakiegoś nowego zainteresowania, ale jest właśnie ta część, o której teraz przed chwilą mówiłam, która mnie trzyma, tak, że nie możesz się cieszyć, nie możesz wychodzić ze znajomymi, nie możesz się cieszyć życiem, skoro Twoja relacja się nie układa. I to są takie wątpliwości, które Was tutaj trzymają. Więc myślę, że warto się tutaj <clears throat> jakoś od tego uwolnić. Bo tak jak mówiłam, nie, że jak ta osoba zacznie się cieszyć życiem, zacznie chodzić sobie tutaj po tym pokoju, nie szukając rozwiązania, no to wtedy to rozwiązanie znajdzie. Wtedy może akurat gdzieś od jakiegoś znajomego usłyszycie, że mieli taką samą sytuację i sobie jakoś poradzili, albo nie wiem, może no po prostu wasza energia się zmieni i Łatwiej Wam będzie popatrzeć może też z dystansu, z innej perspektywy na swoją tą trudną sytuację, do której już nie mieliście siły. Dobra, dalej mamy chęć odwetu i ta karta też bardzo często kojarzy mi się właśnie z takim staniem na granicy, czy wyjść i coś zrobić, czy się wycofać. <clears throat> Dalej karta współczucie. Okej, tutaj w sumie też ta karta mi się kojarzy z takimi wątpliwościami. Tak jak mamy tutaj, ta osoba trzyma małego ptaszka na dłoni. I tak, czy go puścić go, tak? Czy lecieć sobie gdzieś w świat i coś robić, czy siedzieć w domu i martwić się tym, że jest jak jest. Karta pożądanie. Myślę, że takie pożądanie tych nowych doświadczeń. Obawa, no to już mówiłam o tym. Może jeszcze jedną kartę i niepewność. Okej. Weźmy jeszcze jedną kartę porady. Co nam się tu pokaże? Uwolnij swoją kreatywność. No właśnie. Czyli po prostu pozwól sobie na swoją kreatywność, na nowe pomysły, na życie. Tutaj też zobaczcie, na tej karcie mamy taką osobę, znaczy tu mamy jedną osobę, a tutaj z tyłu mamy takiego robota. Tak jakbyście mieli tak teraz do wyboru, jakbyście byli trochę na takiej granicy, czy wy chcecie zostać jak taki robot nieżywy, odrętwiały w tej sytuacji, w której jesteście, w której i tak nie widzicie rozwiązania, w której ciągle się coś, nic się tam nie zmienia, cały czas się to samo dzieje, kręcicie się w kółko, czy chcecie coś w końcu zmienić, tak? Bo pozornie to może wyglądać, że jeżeli nie siedzę i nie umartwiam się nad jakimś tam rozlanym mlekiem, to tak jakby mnie to nie obchodziło, ale tak naprawdę zmieniając cokolwiek w jakiejkolwiek innej sferze swojego życia, wy automatycznie zmienicie coś w tej sferze życia, w której był zastój. Więc tutaj zdecydowanie, naprawdę, jeżeli się zastanawiacie, czy wam można cieszyć się z tego, czy tamtego, z czegoś innego, jak w jakiejś tam sferze życia się wam nie układa, to pytaniem nie jest, czy można, pytaniem jest, <laughs> to nawet nie ma pytania, to jest po prostu, że trzeba, tak? Żeby zmienić coś tutaj, to no, musicie się po prostu rozruszać, musicie się zmienić swoją energię, jakby wyjść z tego odrętwienia, z tego takiego no, kręcenia się w kółko, tak jak powiedziałam. Więc tu właśnie nawet nie ma żadnego pytania, czy mi można. Tu jest po prostu trzeba. Trzeba wyjść, trzeba Trzeba zobaczyć, doświadczyć czegoś nowego, tak? Jakby, żeby tą swoją energię zmienić i wtedy uda Wam się znaleźć jakieś inne rozwiązanie. Jakby to otworzyć się nawet na to rozwiązanie. Myślę, że ono samo przyjdzie z czasem. Jak tylko pozwolicie sobie no, wyjść gdzieś do życia, do ludzi, do świata. Okej, dobrze. To by było na tyle w takim razie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że to czytanie było dla Was pomocne i do usłyszenia niedługo.